Szufla! Z tej strony Maxiu, a witam was w kolejnym odcinku moich przygód. Yy, yy, yy. E, wszystkiego, wszystko się dowiecie po kolei. E, jak widzicie tu w tyle już na tej maszynce, o której, na tych maszynkach, o których mówiłem, na jednej z nich instaluje się Windows. E, no i w tym odcinku dowiecie się, jakie miałem z nimi problemy, także stay tuned i oglądajcie ten odcinek, bo jak nie, na końcu jest fajny widok, jak będą stać w Homelabie, powiedziałem homelab, w Homelabie na dole na mojej półeczce, także zostańcie do końca i nie przewijać mi tutaj. Okej, słuchajcie, sorry, że tak na szybko, ale tak, e, pokrótce. E, to jest Gateway D S pięćdziesiąt. E, widzicie już tutaj. Znowu nie są idealne, ale to są kompy, które wziąłem za stówkę, które mają mi służyć, tak jak chyba mówiłem wcześniej, do Homelaba. E, więc na początek taki coś musi mi wystarczyć. Mam dwa kompy, jeden jest przeznaczeniem właśnie na maszyny wirtualne, drugi na storage, ale storage'em zajmiemy się później, na razie chcę uruchomić tego. Zobaczyć, czy on w ogóle działa i czy jest dobrze. Drugiego też będę musiał rozpakować i zobaczyć, czy działa. E, tak, e, za RAM jest tylko pusta i trójka pięć pięć zero, pięć trzy zero. E, dołożę tutaj dysk, który kiedyś był w Lenovo, e, a posłuży nam do tego, żeby zabutować tu z systemu. E, właśnie, tu są oryginalne klucze do siódemki Pro, więc nie ma problemu, żeby zrobić sobie upgrade do dziesiątki Pro. Co dalej? No i będziemy to wszystko montować. Dobra, bo poprzednim razem zrobiłem fuck upa, czyli zapomniałem, że tu można wszystko zrobić osobno, bo tu na przykład widzicie dysk, macie specjalne nawet zatoczkę, żeby się nie bawić w rozbieranie całego kompa, tak jak to jest w Dellu, i wyciągacie sobie po prostu od tak. Fajne, nie? Jest. Nie wiem, czy go będzie widać, bo on pewnie jest sfokusowany na tamto. O, teraz widać. No, to była stara sto sześćdziesiąt. Ona ma trochę bad sektorów i tak dalej, ale do odpalenia na razie mi musi wystarczyć. I wyciągamy saneczki. To, to są sanki, bo ostatnio nie wiedziałem, co to jest, a to są sanki. I tu jest prościej, bo tu tak samo odchylacie. O, wrzucacie tak, żeby tam się to wbiło w te, o, takie dingsy w środku. Tu są takie metalowe dingsy, które to się wkłada i tada, dysk jest podłączony. Proszę bardzo.
I z powrotem go wciskacie. Zajebiste rozwiązanie, naprawdę. O. I teraz wrzucimy tą kostkę. Tutaj ja myślę, że najbezpieczniej będzie to wrzucić ten slot pierwszy, żeby to odpaliło. I w ogóle. Także co? O, czekajcie, tak wam pokażę. O. Dzióbek do dzióbka. O. O. No i teraz myślę, że czas to podłączyć do stanowiska testowego. Okej, no więc po wyczyszczeniu karty pamięci, tak żeby można było kolejne filmy nagrać, dajemy tego skurwysynka. E, nie ubierałem mu na razie jeszcze obudowy, dlatego że no nie, wie, nie wiemy, czy to odpali, czy nie odpali, także wiecie. Test. Działa! O, stary, dobry biosik. Kto pamięta jeszcze takie biosy, co? Kto pamięta jeszcze takie biosy, no. I trójeczka pięć pięć zero. No to zajebiste, nie? P C Health Status. Zobaczmy. Uuu. C P U Temperature, P C Mode, T A C osiemnaście, P C H. Aha, dobra. Czyli on podaje jakieś dwie temperatury, fan daleko nie kręci. Dobra, słuchajcie, z tego powodu, że coś ten dysk nie chce odpalić i nie mogę go zbutować też z pendrive'a, e, podepniemy na chwilę moją C L setkę, która siedzi zawsze w U S F F-ie i zobaczymy, może to jest problemem. O! Coś tu nam zaczyna błędami sypać, widzę. No tak, bo to jest dysk z D dziesięć. Przepraszam, z jakiej D dziesięć? Z, z Della. No cóż, chyba będę musiał na którymś pendrive'ie zaraz zrobić... O, bad pull color. Dobra, e, czyli co? Ja muszę zrobić szybko pendrive'a na którymś kompie z, e, do dziesiątki. E, i zainstalować, może spróbować tu jeszcze raz na spokojnie zainstalować tu dziesiątkę. Tak na testy. Dobra, słuchajcie, pojawił się znowu problem, yy, bo chciałem to zrobić na laptopie, ale na laptopie mam mało miejsce na partycji systemowej, więc muszę zapiąć Della, czyli muszę rozpiąć z tego kompa, podłączyć się do tego kompa, zrobić pendrive'a, bo nie wiem, gdzie jest mój SanDisk, yy, gdzie miałem wszystkie instalki.
No i będziemy dalej działać, nie? Kurczę, to jest porąbany dzień. Ja pierniczę, tylko po to, żeby na chwilę zainstalować dziesiątkę, bo i tak za chwilę będziemy instalować tutaj na tym, będę chciał zainstalować Proxmoxa. Ja nie mogę. Dobra, nie patrzcie na ten syf z tyłu, ale zobaczcie teraz różnicę między tym D S pięćdziesiąt, nie? A, a pomiędzy Dellem. Oczywiście one są, jak widać, Dell jest krótszy i to zdecydowanie, bo to jest... Tu mamy S F F, a tam nie wiem, czy nawet jest S F F. A nie wiem, jak to tam Acer nazywa. A, ale no widzicie. No jest troszkę różnicy, nie? Coś w tym jest. Dobra. Eee, odbudowywuje mi się dziesiątka, moja kochana. Eee, no i będziemy robić ten Creation Toola. Ok, no więc pendrive stworzony. Eee, wsadzamy go do portu. Nie będzie to łatwe, mając w drugiej stronie, w drugiej łapie aparat. Przełączę sobie wejście na D V I. No i odpalam tego jego gościa. Startuję. Dobra. Kernel security check failure. Ok, czyli to chyba będzie dłuższy proces. Dziennik podkładowy. E, słuchajcie, no próbowałem tu dziesiątkę instalować, ale albo wywala kernel failure, albo wywala e, tego not found page coś tam. Więc poddałem się, odłączyłem też napęd, bo myślałem, że to przez to, ale odłączyłem go, jak widzicie dysk wyjęty. Tu siedzi ta stara kostka, ale teraz otwarłem sobie tego drugiego kompa, jak widzicie nawet numery są inne tu z przodu. Proszę bardzo. I co ciekawe, zobaczcie co tu się, co tu jest. <laughs> Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Ale oni tu tak sobie po prostu wrzucili kostkę, nie? To są agenty. Dobra, słuchajcie, ale widzę, że też tu testowali, bo są dwie kości odpalone. Mm, także zobaczymy, może akurat na tym kompie coś odpali, coś może ruszy. Wrzucimy tu może tą kostkę, albo jeszcze wrzucimy tamtą kostkę, zobaczymy. Chciałbym zobaczyć po prostu, co tu jest, nie? Także co ja to... I tutaj też widzę, się odpięła tutaj od tego zabezpieczenia, widzicie, bo tu jest zabezpieczenie yy, od napędu. Tu widzę, że to też, też ten plastik się urwał. Czyli coś normalnego chyba. Dobra, słuchajcie, no kurczę, no ja jak berety.
Dobra, słuchajcie, wyjąłem tą kość, która tu była wsadzona pomiędzy te... Nie wiem, kto wpadł na taki pomysł, żeby ją tu wrzucić, ale dobra, mniejsza z tym. A, i po tym, co piszą w necie, to jest kość dwa giga o taktowaniu tysiąc sześćdziesiąt sześć megaherców. Mm, to by załatwiało sprawę, bo w takim razie mam do jednego kompa. Yy, mam pamiątkę jedną. Nie wyostrzy się pewnie, znając życie. No ale dobra, będę próbować. No zobaczmy, wsadzę teraz, spróbuję tu wsadzić tą swoją starą kość. Może to jest problem, bo tu jest chyba, ja mam tysiąc sześćdziesiąt. A, no i zobaczymy. No. No i zobaczmy, odpali czy nie odpali tego instalatora, czy znowu będzie page fault. Możliwe, że tak. Chwilę musicie mu dać, zanim on się zrobi. O, czekajcie. A, driver overrun stack, stack buffer. Tu jeszcze inny kod nagle wchodzi. Masakra, co tu się dzieje? Driver overrun X D. Dobra, czekajcie, prze-, przełożę kostki na... Włożę tą drugą kostkę, która była tam w kompie. Dobra, kość ta moja Kingstonowa wyciągnięta. No i zobaczymy, czy to da radę. Wsadzona jest ta kostka, co tu była. Puści czy nie puści? Puści czy nie puści? Puści czy nie puści? Jest temat, pytanie na ten wieczór. Wolałbym, żeby puściło bez problemów. Wtedy to oznacza, że musiałbym tu wsadzić kości z mniejszym taktowaniem, ale to powinno, to powinno samo się przestawić na tego. Przerobić sobie na na przykład tysiąc jeden trzy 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 czy coś takiego. Z drugiej strony, jak ja mam tu mieć tylko dwa giga, to się wkur... <gasps> Pójdzie? No to proszę Państwa, chyba mamy odpowiedź. No dobra, powrót. No i zobaczmy, czy odpali odpowiednio instalator i dojdziemy na tym pierwszym, na którym testowaliśmy wszystko. O, dajesz kolego, dajesz. Jest Windows. Dajesz Windows.
Idzie. Dysk poszedł. No i idzie instalacja w tej chwili. Dobrze, moi drodzy, bo poprzednim razem mi się już rozładował akumulator. Tyle tego jest, że po prostu wiecie, no masakra, co tu się dzieje. Eee, dobrze, to nam powiedziało parę rzeczy, między innymi, że a, e, jednak pierwsza generacja nie lubi za bardzo większego taktowania i przynajmniej ta płyta, jeżeli widzi tysiąc sześćset, to zdecydowanie Wam nie zrobi tak, jak powinna zrobić. O, teraz się resetuje, bo to wiecie. Ja na razie stawiam dziesiątkę na H D D, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać. No ale widać, jak widać, nie lubią się. Nie wiem, jak to będzie na domyślnie na Proxmoxie, bo chcę tu wsadzić Proxmoxa. E, I Proxmox tu będzie, będę chciał, żeby miał chociaż te cztery giga, a nie tylko dwa. E, więc zobaczymy, bo mam, no nie powiem, mam dużo projektów, e, które, e, które wymagają maszyn, ale przynajmniej wiem, że mam dwa giga na przykład do drugiego tego gnojka, który będzie storage'em w przyszłości. E, co nam to daje? Daje to nam to, że po pierwsze muszę kupić te kości. Tu mogę wsadzić maksymalnie szesnaście, czyli cztery razy cztery kit, czyli będzie osiem razy cztery kit. E, tak to wygląda. E, może uda się go na tej czwórce na Proxmoxie odpalić. Zobaczymy, jeszcze będę patrzeć. E, no i cóż, no i chyba tyle z tego wszystkiego. Stay tuned, zoba-, zobaczymy, co będzie ciekawego, e, co przyniesie, co przyniosą upgrade'y. Oczywiście na bieżąco wszystko będę Wam mówić. A jeszcze na koniec Wam wrzucę tak, żebyście mieli. Zostańcie do końca, zobaczycie, jak to wygląda już na szafce docelowo, e, na, e, tam, gdzie będą stały sobie oczywiście. No to cóż. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego krótkiego odcinka. Wiem, że miał być odcinek o AverMedii, ale to wyszło, bo to była okazja, więc ja to musiałem kupić. Teraz trzeba zrobić parę upgrade'ów i myślę, że będzie, będzie to fajnie, e, śmigać. To co? Ja Wam serdecznie bardzo dziękuję. Trzymajcie się. Subskrypcje, łapki w górę, dzwoneczki, komentarze, wszystko mile widziane. Opierdolić też mnie możecie w komentarzach, bo widzę, że bardzo mnie lubicie, także <laughs> trzymajcie się. Yo!